Hej, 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 witam. O, teraz was witam. Dopiero robię hop i hop. Teraz was witam wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Trine'a. I zrobię jeszcze raz hop. Kalibruję sobie, nie wiem, czy tam z czasem, bo tam skichałem tam to renderowanie, to wiadomo. I kontynuujemy. Dzisiaj prawdopodobnie tak nagrywam w, w kolejce te wszystkie odcinki, to jest już piąty. Kolejnego już nie będę, pewnie dzisiaj na piątym skończę sobie. Fajnie mi się grało, po prostu nie lubię robić krótkich serii gier.
Great enthusiasm, the wizard absorbed the contents of the king's journal.
No, niech się, niech, niech, niech tutaj czyta nam pięknie.
Of particular interest were the last pages. The king told of how they had found the ancient ruins, abandoned long ago. Statues of virtue and architecture beyond imagination had clearly impressed the old king. The king's journal did not contain much on the artifacts, but the vivid descriptions matched the signs on the tomb of the first guardian. In legend, there exists a place that the guardians had called their home. If this was true, and the ruins were the origin of the artifacts, our heroes might finally get some answers. The journal had carefully mapped out the location of the ruins. It was in the middle of the forest, a long distance away. Our heroes began to follow the directions in the king's journal. At the edge of the forest, the thief felt a strange sensation, a warm feeling in her heart.
No, o, dzięki. Dobra. Przeczytał nam pięknie i zaczynamy, klikamy start i lecimy dalej. Tutaj mam w ogóle potionkę, widzę to.
We've a long way to go if we want to reach the ruins before nightfall.
It's so calm here.
I feel has lifted from my...
A, easy exp. Jesteśmy już w lesie, jesteśmy już daleko, ale fajnie, fajnie, fajnie. Uj. Jesteśmy w ogóle, nie wiem czy zauważyliście, od początku a do teraz już movement taki się włączył mi, że troszeczkę lepiej grałem w to. Czemu są nieopancerzone? Chyba dlatego, że po pierwsze strzelamy czterema strzałami, a druga rzecz to jednak tam byliśmy jednak w ruinach, to wiadomo, to tak... Czyli ta gra, można powiedzieć, że tak klimatycznie troszeczkę to zrobiła, bo wiadomo, można od razu zarzucić, że... O Jezu, weź, umrzyj. Klimatycznie to zrobili. Dlaczego klimatycznie? Bo zauważyć wtedy można... Ej, przestań. Że nie ma tak, że już teraz, gdy odblokowaliśmy lepsze jednostki, z którymi możemy się bić, to będziemy się cały czas z nimi bić. Nie. Jest klimatycznie do jednak tutaj miejsca. O Jezu, przeciwnicy.
Hop, hop, hop. I to jest właśnie fajne. Ja lubię, jak gra jest klimatyczna, nie wali czegoś na siłę. Po prostu zwiększ, zwiększaj poziom, ok. Ale troszeczkę wiecie, opanowanie. Mogę tam strzelić? Nic tam nie ma. Jezu. These arrows. Dobra, o, jest skarb. Tu pewnie będzie skill. Tak to wygląda pewnie dla naszego ziomeczka, a jednak nie. Scales of Fish. Allows unlimited time underwater. To zostawiamy na niej to. To wiadomo, o co chodzi, że nieskończenie możemy być pod wodą. Taki, taki se artefakt, szczerze, zależy ile tutaj będzie, wiecie, ile to będzie do zwiedzania tak naprawdę. A tam widzę potionka, ale tutaj coś widzę. O właśnie, też potionek. No dobra, to możemy sobie pływać tak naprawdę całe życie w wodzie. Dobra, jednak i nią musimy pływać. Okej. Ty, moje boksy nie są takie fajne. Dobra, popchniemy tego boksa po prostu tam i wskoczymy. Chyba będę mógł, chyba będę mógł. Hop, hop. No nie. Dobra, mamy to. Możemy kontynuować gro. No, tam jest... Ej, guys, Jezu. No niektóre to... No właśnie, co za movement w ogóle. Mercy. Jezu, nie wiem, jak mnie to nie zaatakowało. <laughs> Ech. A. Dobra, nie obchodzi mnie to. Ja to zrobię po swojemu. O. Mamy to. I chyba to nic wokół nie ma. Troszeczkę daleko z tym skokiem. Jest kładka taka długa? Niestety nie aż taka. E, chyba że... O właśnie, zrobimy sobie cyk. Patrzcie, jaki jestem architekt normalnie. Mm. I, I tyle zostało na architekcie. Już więcej, więcej nie ma umiejętności. Dobra. Super. Dużo, dużo potionków. E, tu mamy coś pod mostem.
No bardzo dobrze. Mamy czterdzieści expa już. To jest dobra, dobra, dobra rzecz, bo chcę sobie jeszcze ulepszyć łucznika, nie no chcę. Fajnie, przyjemnie się tak zabija te moby, tak, tam, tak naprawdę, dobra. Zwolniłem boksa. Przyjemnie się tak je zabija. Gdzie są moby? Hello! Mm, dobra, hop. Dobra, jesteśmy tutaj, ale ja i tak muszę wejść do góry. Bo tam coś jeszcze było. Dobra, właśnie. Na pewno jest wysoko, na pewno coś jest wyżej, ale ja tego nie widzę, ja to czuję, nie? Ja to czuję, że bardzo dużo omijam. O, tutaj coś jest, ale widzicie, tu musimy wskoczyć do wody. O. I że mamy nieskończoność czasu pod wodą, to jest super plusik. Cyk. Dobra, płyniemy, szukamy, szukamy tutaj jak najwięcej pieniążków. Aha, dobra, tu nic nie ma. Płyniemy gdzieś głębiej. Tam był w ogóle save point. Teraz musimy tylko pieniążki pozbierać, bo chyba damy radę tam przejść bez żadnego problemu. I to tyle. A może tutaj na prawo coś będzie? Jest, i to jak dużo. O, jest level. E, a jak stąd wyjść? Jest skrzyneczka. Dobra, mamy jakiś um, increase damage by wep weapons that use mana. Zostawimy na niej, że będzie więcej na przykład biła z tego łuku ognistego. To jest, o to w tym chodzi. Z, że bijemy więcej z tego, co używa many. Szkoda, że nie z normalnego, bo to jednak wiecie, na łucznika byłoby super. Może to nie pływa w ogóle. A zróbmy tak. Dobra, wydaje się stabilne. A pamiętajcie, jestem najlepszym architektem w tej grze. W ogóle tu będą pająki, ja to czuję. Tutaj będą pająki. E, dobra, zrobimy to tak. Op. Ale piękny, piękna tęcza. To jest za cicho, to jest za długo już za cicho. Naprawdę, ej. Boże, zrobiłem to w ogóle nie myśląc, co tam może być.
Jeszcze? Dobra, w ogóle ja czuję, że omijam masę, masę w ogóle znajdziek i w ogóle, bo tak biegnę, biegnę w przód. Nie obchodzi mnie nic. Jaj. O, i dobra, idziemy do kolejnej lokacji. No to widzicie, przebyliśmy tak naprawdę tylko taką pewnie mini lokację, taki las.
The night came so very fast, ushered by the forces of evil.
Jesteśmy w Shadowthorn Thicket. Thicket?
It was only a matter of time before the inevitable would happen, but for now, the forest stood strong against the invaders. Perhaps because the artifacts had been created nearby.
O, czyli co? Będzie silniejszy las. Teraz będzie silniejszy niż był. Bo to naprawdę był tak naprawdę prosty las. Hop.
Are we finally getting somewhere?
Był naprawdę prosty.
I don't like all this darkness.
Ła, <laughs> ale to było bez sensu. Teraz się zaczyna zabawa, widzę. Tak, teraz się zaczyna zabawa. Las stał się jednak mroczniejszy i co? I silniejsze mobki do zabicia. I tak właśnie powinno być w grach. Ale tak nie, że ja nie mogę tego zrobić. O. Strzelimy tam strzałą. Muszę się podrapać, przepraszam, musiałem się podrapać. Hop. Ej, to jest skrzynia. Sorry szkielety, ale ja tu mam biznes. I skrzyneczkę z artefaktem prawdopodobnie. Prism of Light. Co dajesz? At each checkpoint the character receives twenty-five more health and mana. Przyda nam się to na niej, bo ona najczęściej dostaje w tirę. <laughs> Gdzie najwięcej giniemy nią. Czekaj, możemy tutaj walnąć to? Nie wiem, wydawało mi się, że... Wydawało mi się, że to jest... Ej. Dobra, bo nie mogę inaczej tego przejść. A! Dajcie mi przejść. Tup, tup. Dobra, tu mamy kamienie. I widzicie, możemy to przejść na każdy sposób. Mm. Ale możemy wskoczyć do... Możemy tam skoczyć i stracić dużo H P. Dobra, i ona zyskała więcej, dlatego właśnie chciałem na niej. Czy tu będzie coś fajnego? Jakiś mo? Jest! Knight z młotem. A on nie miał tutaj umiejętności jakiejś? Dawaj, ulepszamy mu to. O, dopiero... Czy, czy jak to było?
O właśnie, dobra. Tu mamy umiejętność fajną. Dobra, chcę to ruszyć, to chcę ruszyć jakoś. Dobra. Ciężko było, bo nie mieliśmy zasięgu. A, a właśnie, czekajcie. Potrzebujemy... A, czekaj, mamy młot. Właśnie, mamy młot. Pół. Dobra, strzelimy sobie strzałą. Albo misniemy dwie, dwa razy strzałą, tak. Też można tak zrobić. To mamy do zrobienia, cyk. No hop. No nie, miało być tak fajnie, szybko. To jest ciemno, tu w ogóle nie ma jak zapalić światła. Ja chcę to zrobić. Uff. <laughs> O yeah, a to jest fajne. Musimy się trochę pobawić tą moc. Dobra, możemy iść dalej. E, przepraszam ciebie. Ja bym tu chciał przejść. E, tu bym chciał się dostać w ogóle. Hello, światło. O kurde, kliknąłem. A, dobra. Myślałem, że tutaj chodzi o to, że, e, że każdy przycisk aktywuje coś innego i któryś nas w końcu, nas w końcu zabije. A Jezu, muszę tu podpalić. Tu są pająki, na stówę tu są pająki. O, potionek. Hopa. Co tutaj możemy zrobić? Możemy zrobić... To nie, to zostawimy. To możemy zdjąć. To ona ma światełko. Trafiłem jednego. Dobra. Na pewno zrobimy tak. Czy tu można przejść? Czy tu można zrobić taką fajną kładkę dużą? Dobra, mamy to. Nie ma problemu, żeby zdobyć te potiony. Tego nie wiem, pewnie mówię tak bardzo merytorycznie to, co robię. Nie wiem, wiem, że to nie wszystkim może się podobać. Ale zawsze jest co mówić, nie?
Ej, daj mi spokój. Ja tu chcę... O, więcej damage'a bijemy z tego, więc... Yy, z jakimś tam sensie jest to opłacalne. Dobra, tu mam w ogóle z boksa do zdobycia. O, właśnie to powinniśmy robić całą grę. Umieć tak umiejętnie wskakiwać tam. O. Dawaj. Health V L. Mm, when they happy build. Dobra, to jest spoko. To dla niej, bo ona najczęściej ginie. To jest to, że jeżeli będziemy blisko śmierci, co jesteśmy nią często, to nam H P zregeneruje o ileś tam dwadzieścia dwadzieścia pięć procent H P zregeneruje, a że my giniemy tyle, to wiecie. To nam się przyda. Op. Czy to jest tutaj? Jest, wiem, że to jest krótszy, krótszy odcinek będzie, ale że niestety chcę zakończyć odcinek i dzisiaj nagrywanie na razie, więc nie będziemy przechodzić kolejnego, bo nam zajmie więcej czasu, a o dziwo jest to fajnie, fajnie, fajnie nam idzie. Więc tutaj zakończymy trzy minuty szybciej niż normalnie, zbytnio. Dobrze nam poszło, to przez ten las, pewnie ten prosty. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się podoba seryjka z Trine'a. Pewnie nie zrobiliśmy za dużo, tak jak zwykle, ale moby zabiliśmy wszystkie, tylko expa nie zrobiliśmy całego. Więc bye, bye, bye. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć, cześć, cześć.